To co? Małe espresso?
Chrystus zmartwychwstał. Pozdrawiam. Tak mówię trochę z przyczajki, ale maseczkę mam. Słuchajcie, za mną jest, znajduje się od wieków zamek, Zamek Królewski. I zacznę od tego, że kiedyś tam byłem w środku, mogłem pozwiedzać. No i powiem wam, bardzo ciekawe doświadczenie. I po co ja to mówię? Mówię to po to, że no byłem tam, widziałem, moje oczy to widziały, widziały te piękne sale, widziały te pozostałości po mieszkaniach, bo tam przecież mieszkali ludzie, tutaj w tym Zamku Namysłowskim. To jest tak, drodzy, że chcę nawiązać do pierwszego czytania dzisiejszego, do dzisiejszej lekcji, która pokazuje apostołów, którzy świadczyli jakiegoś takiego spotkania ze zmartwychwstałym Panem i oni przemawiają odważnie, mówią do tych wszystkich faryzeuszy, do przełożonych, że my nie możemy przestać mówić o naszym doświadczeniu, o tym, że spotkaliśmy Chrystusa zmartwychwstałego, że On był umarły, a powstał. I mówi Piotr w imieniu apostołów, że rozważcie, co jest ważniejsze, słuchać Boga czy was, bo my nie możemy przestać mówić o naszym doświadczeniu. Ja zobaczyłem zamek. Mam nadzieję, że kiedyś zobaczę Chrystusa twarzą w twarz, a póki co nie mogę przestać mówić o tym, że On mnie kocha, że On umarł za moje grzechy i że On zmartwychwstał dla mojego usprawiedliwienia. Umarł za ciebie, za mnie, żebyśmy my mieli życie. Pozdrawiam. Chrystus zmartwychwstał. Szczęść Boże.